No i witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony <laughs> Teresa Filkowska. <clears throat> Janusz, no wróciłyśmy dopiero ze spaceru, a ty mi się już do siana ładujesz, dziewczyno. No i Dianka Firkowska, no widzicie, co ona robi? No ona sianko, to ona pierwsza, no ona pierwsza, no proszę pani, ja tu będę pracować. Pani by, pani by mogła wyjść stąd? <laughs> Dzisiaj na ziemi, słuchajcie, pokażę Wam fajną dekorację do ogrodu. O, poszła sobie waś panna, zostawiła mi trochę siana. Jak widzieliście wcześniej na filmiku, oczywiście robimy dzisiaj pajączka i pajęczą sieć. No więc, moi drodzy, słuchajcie, robimy dla jednych bardzo straszny, dla innych mniej straszny pajączek i sieć. Ale słuchajcie, to będzie taki przyjazny pajączek. To będzie taki pajączek ogrodowy, który będzie pilnował naszego ogrodu. I to będzie taki właśnie oswajający nas z tymi właśnie paskudami takimi. Słuchajcie, ja wiele, wiele lat strasznie się bałam pająków. Strasznie, ale to tak strasznie, że ja po prostu bałam się czasami z łóżka wstać, bo myślałam, że one po prostu gdzieś tam po podłodze chodzą i wejdą mi na nogę i w ogóle, no miałam koszmary z tego powodu. Ale właśnie ktoś bardzo mądry powiedział, że żebym, jak umiem rysować, umiem coś tworzyć, no to żebym w każdym materiale gdzieś szukała właśnie jakoś tak tego pajączka, żebym się z nim oswajała i wizualnie, i, i manualnie. I tak naprawdę no nie do końca się z nimi oswoiłam, bo nadal jak gdzieś chodzę po lesie, to gdzieś pajęczyna na twarzy, to od razu aaa! I w ogóle krzyk, wiecie. No to mam tak dalej. Ale słuchajcie, no już tak nie boję się panicznie, tak, tak strasznie, tak wiecie.
Da się żyć, no da się już żyć z tym, więc słuchajcie, ci, którzy się boją, to niech się z nimi oswajają, bo tak naprawdę życie na wsi, no nie da się żyć na wsi bez kontaktu z tymi zwierzętka, zwierzątkami, z tymi owadami, z tymi no małymi stworzeniami. <laughs> Nie powiem, że nie, no co? No co ty mnie tu, co ty mnie tu iskasz? No właśnie, to, to z tymi zwierzątkami, a z tymi zwierzątkami, z tymi małymi łobuziarami małymi, z tymi o, o, tygrysami. Więc e, pokażę Wam, jak zrobić fajnego e, pajączka. I słuchajcie, co ważne, co ważne, pajęczynę do tego, żeby fajnie w ogrodzie to zaaranżować. Pierwsze co robimy, odwłok, później e, połączenie tułowia z główeczką. Jak widzieliście na załączonych obrazkach, zbliżenie jest, więc można sobie coś tam albo sobie narysować, albo z jakiejś książki przyrodniczej. Także spokojnie damy radę zrobić. Naprawdę prosty pająk. Suń się młoda, suń się młoda. Więc co, robimy taką, taki odwłok, taką kuleczkę, taką nieforemną. Sznurek sizalowy, no i sianko. I sobie, słuchajcie, ugniatam. Ja robię dosyć dużego pajączka, bo wiecie, ogród mój jest dosyć duży, więc nie żałuję sobie. Janusz, wszystko, co mi tutaj trzodę robisz? Już byłaś na spacerze. Byłaś, koniec zabawy. Mój będzie taki porządny. Pajączek musi być porządny. No byłaś przecież cała w sianie, dziewczyno, idź. O, myślę, że taki odwłok. Jeszcze zaraz zobaczę, jak sznurkiem zwiążę. Można sobie zawsze siana dołożyć. No i słuchajcie, mam odwłok i teraz robię główkę. Główka to taka podłużna po prostu, tak żeby nawiązywała do tego naszego polnego. Znaczy, wy możecie sobie zwykłe kuleczki robić, a ja chcę takiego rasowego polnego. <laughs> No dobra, no dobra, no dobra, no. Nie lubisz też pająków, widzę. No nie lubi dziecko pająków, nie lubi. Ty os nie lubisz, ty chodzisz i cały czas ganiasz te osy. Ganiasz i ganiasz, no. Ganiasz i ganiasz. Zostaw mamuni rękę, nie ślin mnie. Ślinisz mnie jak dziecko małe. Kto mnie tak ślini, co? Dobra. To będzie taki ten i główka. Taki ten i główka. O, na końcu będzie główka. Niuniusia, Niuniusia moja malutka. Czy ty mnie dzisiaj mało się chyba wybiegałaś, co? Za mało się wybiegałaś? Że mi tu siano gryziesz, zabierasz? O. Taką, taki, taką główkę z takim przejściem, bo tutaj będziemy mocować nóżki. Niuniuś, nie zabieraj mi sznurka. Nie psuj mi dzisiaj. Kto mi przeszkadza? Kto mi przeszkadza? Kto mi psuje? Czy ty, pieszczochu ty? Pieszczoch ty jesteś? Wszystko ci dzisiaj przeszkadza? Wszystko ci dzisiaj przeszkadza? O Jezu, Jezu, co się dzieje? Ojejku, jejku. Co się zadziało, dziecku? Coś nie pasuje dzisiaj? Okej, sobie to wmocuję później tu, żeby przejście było na, na nóżki. Więc słuchajcie, nóżki, tu ma, zrobiłam sobie taką podłużną główkę. Przytnę. Nóżki to, moi drodzy, to zwykłe patyczki. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Bardzo prosta metoda zrobienia patyczków, z tym, że jest taki mały haczyk. Do środeczka, do naszych patyczków będziemy wkładać druciki po to, żeby nasz pajączek pięknie miał wy, wygięte nóżki. Chodź. Dobra. Pokazuję Wam druciki. Słuchajcie, najlepiej, ja znalazłam takie stare gdzieś druty, nie wiem z czego to są, ale najlepiej, żeby to były druty minimum te trzy milimetry takie, albo, albo po prostu po, takie żeliwne, takie grube, takie żebyśmy sobie, ja, ja po prostu gdzieś znalazłam na, na naszym siedlisku te druty, ale można kupić po prostu takie yy, wyszarzone, tylko grubsze, albo nawet takie zwykłe, florystyczne, jak robicie małego pajączka. Takie, wiecie, plastikiem, o, do wyrobówek się kupuje też takie.
O, taki mam, takie mam druty, bo ja robię dużego pająka, bydlaka takiego. <laughs> Takiego będzie straszył na siedlisku zamiast Diany. Bo Diana to pies obronny, żaden, żaden. <laughs> Tak o tobie mówię. Nie bronisz siedliska, nie bronisz, wszystkich witasz. Z wszystkimi chcesz się przyjaźnić. No. <laughs> Dobra. Słuchajcie, pokazuję wam taki patyczek i sznurek sizalowy. Gdzie jest teraz początek mojego sznurka? Dianka mi rozplątała oczywiście. Tak, twoja wina, tak, tak, twoja wina. I biorę sobie takie dłuższe sianko, słuchajcie. O tak, po prostu. Drucik do środka. Tutaj końcówkę sobie zakręcam, żebym widziała, gdzie ten drucik się kończy. O. Tak nie za grubo. Ja troszkę grubiej wezmę, bo mam takiego wypasionego. No i słuchajcie, sobie przytrzymuję sznureczek i sobie zakręcam. Jadę sobie w jedną stronę, dokładając. Słuchajcie, nie musi być bardzo y, sianko zakryte, bo przecież on takie włosy ma na tych nóżkach, więc te nóżki po prostu mogą być takie owłosione. Więc tak, jadę sobie sznureczkiem w jedną stronę, zakręcam. Yy, za ciepło ci tu? Tak, ciepło tu jest, no. Jest tu ciepło, idź do stodoły. Sobie dokładam co jakiś czas. O, tego sianka. <laughs> Przegrzała się nie? Tak, tak, przegrzała się. I tak do końca. I sześć nóżek, tak? Sześć nóżek, bo ma yy, sześć. Nie, on ma dwa, cztery z jednej strony, cztery z drugiej. Osiem musi być, osiem. Jeden, dwa, jeden, dwa. Cztery z jednej strony, cztery z drugiej, czyli jeden, jeden, dwa, trzy, cztery. Tak, czyli po, potrzebujemy nie sześć, tylko cztery druty, bo to składamy na pół. Tak, czyli trzy, cztery, tak. Czyli za dużo wzięłam sobie o dwa. To nic, to sobie odłożę. Czyli tak, cztery patyczki potrzebujemy zrobić, bo będziemy na pół go je składać.
Tu zobaczę, czy mi starczy, czy to nie jest za mało. W moim przypadku. W moim przypadku może być za mało. Wy, jak będziecie robić mały, bo mój tułów jest dosyć duży, to nóżki są za krótkie stanowczo, więc ja będę mocować w taki sposób. Ale wy, jak będziecie robić mniejszy, to możecie w połowie sobie mocować, więc ja muszę mieć osiem, sześć, siedem, osiem, to jeszcze dwa druciki muszę sobie dorobić, więc ja będę sobie tak mocować, bo będę miała takie duże. Mój to jest gigant, gigantus. Robię patyczki, zaraz pokazuję, jak się łączy. No i słuchajcie, potrzebujemy drucik jakikolwiek, taki, żeby był giętki, żebyśmy mogli połączyć wszystkie części. Więc tak, tu włączę z tym, z tą główeczką. Wrzucę sobie tu pod spód, taką dziurkę sobie zrobię i wcisnę go, żeby ładnie się łączył. O. I drucikiem go sobie mocuję, tak? Żeby był szty-, na sztywno. Przymocowałam sobie go. To teraz, słuchajcie, do tego mojego tułowia, że tak powiem, do tej główki przyczepiam nóżki, tak? Słuchajcie, no, mogę sobie łączyć te dwie ze sobą i tu pod spodem sobie je mocuję, tak? Czyli e, cztery takie, cztery takie mocuję sobie w tym, w tym oto y, miejscu. Drucikami wszystko, tak? Także odwracam sobie i mocuję sobie go w ten sposób. Najpierw tutaj sobie i tą samą szyjkę sobie wzmocnię z tym tułowiem. Niuniuś, co tam szczekasz? Co tam szczekasz? No i słuchajcie, mój pajączek już jest skończony. Oczywiście sobie nogi powyginam już na, na yy, oczywiście pajęczynie, którą idziemy robić. Więc słuchajcie, straszny? No nie, nie straszny. Jest taki sympatyczny. <laughs> Sympatyczny olbrzym. Słuchajcie, więc e, idziemy szukać jakiegoś fajnego miejsca, w którym nam fajnie ten pajączek z siecią będzie wyglądać.
Słuchajcie, robimy sieć, właśnie, sieć robimy pają-, pajęczą, przepiękne są siecie, sieci, widzieliście, no po prostu zawsze jak tupta do nas powoli jesień, to te pajączki zaczynają wić nasze piękne sieci, sieci swoje właściwie, swoje sieci zaczynają wić. Są prześliczne, różne wzory, no jeszcze jak rosa przyjdzie, no to jest to cudnie, cudnie. Do tego potrzebujemy albo taki troszkę yy, grubszy sznur sizalowy, ale ja, słuchajcie, dostałam, zaraz wam pokażę jaki sznur. Dostałam sznurek sizalowy, no nie wiem sprzed ilu lat, ale na pewno za epoki snopowiązałki. Zobaczcie, taki sznurek sizalowy teraz się kupuje, a kiedyś kupowało się taki sznur sizalowy. Zobaczcie, jaka to różnica. Grubości na pewno, wielkości na pewno. To jest po prostu właśnie dawny sznur sizalowy. Mąż dostał od kolegi, który <laughs> ogląda moje filmiki i stwierdził, że na pewno mi się przyda. Tak, przyda mi się, jest super, dziękuję serdecznie. I idę, idę robić z niego właśnie sieć pajęczą, będzie super, chodźcie. To jest moje miejsce na moją pajęczynę, mojego pająka. <laughs> Tu. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, nie wiem. Więc trochę pracy mnie to kosztuje. Będzie kosztowało. Coś dzisiaj jakoś mam za dużo myśli. Jakąś muszę zrobić zaczepy najpierw. Robię zaczepy, a później będę wiła. Biorę się do dzieła. Zapraszam do oglądania.
To słuchajcie, skończyłam, skończyłam tą misterną y, pajęczą sieć wraz z pająkiem umieściłam na górze, więc e, pokażę Wam oczywiście zbliżenie. Już byłam, poszłam prysznic, wzięłam, bo byłam cała mokra i od nowa i, i po prostu dzisiaj się zrobiło tak gorąco, że aż, po, aż, aż pali. No i słuchajcie, idę pokazać Wam zbliżenie, a tymczasem dziękuję bardzo za piękne, piękne komentarze. Z dachu zeszłam, dziękuję bardzo za troskę o mnie. <laughs> Nie bójcie się, naprawdę na dachu czuję się bezpiecznie.
Lubię dachy, od zawsze lubiłam, właziłam na drzewa, dachy, więc jestem naprawdę jak ten pająk. <laughs> Nie bójcie się o mnie. Słuchajcie, w ogóle mam, miałam taką, takie przezwisko w dzieciństwie. Pamiętacie pszczółkę Maję? To rodzeństwo mnie przezywali Tekla, bo ja wszędzie właziłam, słuchajcie, po drzewach, po dachach, wszędzie byłam jak ten pająk, więc <laughs> przezywali mnie Tekla, nie cierpiałam tego. Ale tak już zostało i było i, i, i czasami się śmiejemy z tego, jak się widzimy. Idę, kończę, dziękuję bardzo, czekam na Wasze polubienia, subskrypcje i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia, pa!